Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Jezus wszedł do świątyni i zaczął wyrzucać sprzedających w niej. Mówił do nich: napisane jest, mój dom będzie domem modlitwy, a wy uczyniliście go jaskinią zbójców. I nauczał codziennie w świątyni. Lecz arcykapłani uczeni w piśmie oraz przywódcy ludu czyhali na jego życie. Tylko nie wiedzieli, co by mogli uczynić. Cały lud bowiem słuchał go zapartym tchem. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Chrystus troszczy się o świętość świątyni, dlatego powyrzucał sprzedających w niej. Powiedział, napisane jest, mój dom będzie domem modlitwy. Faryzeusze, arcykapłani chcieli go pochwycić na jego słowie. Nie wiedzieli, co mogli uczynić, aby go zgładzić, bo lud słuchał go zapartym tchem. I my chciejmy słuchać Boga, bo przez to, jak będziemy Go słuchać i będziemy wcielać w życie Słowo Boże, to dostąpimy życia wiecznego.